Dzień dobry, witam bardzo gorąco w programie. Marek Rączka, wójt gminy Żyraków jest dzisiaj moim gościem i z wójtem również witam się serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Panie wójcie, zbliżają się wybory. W takim razie co z kandydaturą wójta?
7 kwietnia pójdziemy wszyscy do urn wyborczych, aby w wyborach samorządowych wybierać radnych sejmików wojewódzkich, rad powiatowych, rad gmin oraz wójtów, prezydentów, burmistrzów. Jako wójt gminy Żyraków postanowiłem powalczyć o mandat wójta w następnej kadencji. Jestem przygotowany do tych wyborów. Utworzony mam komitet wyborczy wyborców. Mam skompletowanych 15 kandydatów na radnych. Myślę, że dotychczasową swoją pracą na rzecz samorządu naszej gminy udowodniłem, że mam doświadczenie, potrafię pracować na rzecz społeczeństwa. Moje hasło wyborcze z poprzednich wyborów to było skuteczny w działaniu i jestem przekonany, że tą skuteczność pokazałem swoimi działaniami.
Czyli przygotowania w toku, można śmiało rzec.
Tak, przygotowania w toku, kalendarz wyborczy już jest realizowany. Na dzień dzisiejszy <clears throat> czekamy na terminy zgłaszania kandydatów na radnych, członków komisji wyborczych i zgłoszenie również rejestracja kandydata na wójta.
Panie wójcie, przejdźmy sobie teraz do inwestycji związanych z rozbudową i przebudową sieci uzdatniania wody w Żyrakowie. Na jakim jest etapie?
Stacja uzdatniania wody w Żyrakowie została wybudowana w latach 90. poprzedniego stulecia. Jest to stacja, która była na ówczesne czasy bardzo nowoczesna, gdyż były takie potrzeby w dostarczaniu wody dla mieszkańców. No, w ciągu tych kilkudziesięciu lat eksploatacji została technologia już wyczerpana. Bardzo dużo wody surowej było tracone na czyszczenie filtrów i w roku ubiegłym przystąpiliśmy do modernizacji, kompleksowej modernizacji tej stacji. Została zmieniona technologia oczyszczania wody surowej. Nasze wody zawierają dużo żelaza, dużo manganu. W związku z powyższym istnieje konieczność wytrącenia tych pierwiastków, tak aby woda podawana dla mieszkańców była pozbawiona tych związków chemicznych. Została zaproponowana nowa technologia polegająca na ozonowaniu. Znacznie mniej wody jest zużywane i do czyszczenia filtrów i w związku z powyższym większa ilość wody będzie dostarczana do sieci dla mieszkańców.
Czyli ta jakość wody zdecydowanie się poprawi. Będzie lepsza od tej dotychczas.
Tak, na pewno będzie lepsza, będzie woda lepiej doczyszczona, jak również będzie tej wody więcej. Pierwszy etap przebudowy stacji uzdatniania wody w Żyrakowie polegał właśnie na zmianie technologii oczyszczania, na wybudowaniu zbiornika zewnętrznego na wodę i również zostały pokończone te prace. Na dzień dzisiejszy kończy się praktycznie pierwszy etap tej przebudowy. Obecnie trwają prace budowlane przy rozbudowie budynku stacji uzdatniania wody. Pozostaje nam drugi etap, ale ten drugi etap jest związany z remontem otoczenia wokół stacji uzdatniania wody, także już bezpośrednio wpływu drugi etap na jakość i ilość wody nie będzie miał.
A jakie są kwoty tego przedsięwzięcia?
Środki zostały pozyskane <clears throat> z Polskiego Ładu, jak również z budżetu własnego. Do tej pory zaangażowane zostało około 7 milionów złotych.
A czy powstaną nowe odcinki sieci wodno-kanalizacyjnej?
Tak, to jest sieci wodno-kanalizacyjne, to jest zadanie o charakterze ciągłym. Wiadomo, nasza gmina bardzo intensywnie się rozbudowuje, powstają nowe osiedla domów, nowi mieszkańcy przychodzą do nas, nowe, młode pokolenie również buduje domy. W związku z powyższym jest zapotrzebowanie na te jedne z ważniejszych mediów, czyli woda z jednej strony, z drugiej strony sieć kanalizacyjna. Na dzień dzisiejszy ogłoszony mamy przetarg na wybudowanie dwóch sieci wodno-kanalizacyjnych. Właśnie jedna w miejscowości Wola Żyrakowska na odcinku, gdzie będzie się lokalizowało nowe osiedle mieszkaniowe, i druga sieć to jest w miejscowości Żyraków, gdzie również będzie doprowadzona kanalizacja dla mieszkańców nowo powstałego osiedla. Oprócz tego również rozstrzygamy przetargi na budowę przyłączy do nowo powstałych domów. Praktycznie na terenie każdej miejscowości naszej gminy takie odcinki powstają.
Czyli łącznie ile kilometrów tej sieci powstało?
Znaczy, można powiedzieć, że gmina jest skanalizowana w ponad 90%, także tutaj trudno wskazywać odcinki kilometrowe, ale na dzień dzisiejszy to są odcinki około 1000 metrów, które w sumie będą wybudowane.
Panie wójcie, w planach jest remont mostu w Straszęcinie. Co to za inwestycja?
Remont mostu, o który tutaj pani pyta, to jest elementem przebudowy drogi gminnej na odcinku prawie 700 metrów w Straszęcinie koło szpitala psychiatrycznego. To są dawne tereny poiglopolskie. Tam jest zlokalizowanych kilka zakładów pracy i do tego terenu prowadzą dwie drogi. Jedna dojazdowa, jedna droga koło szkoły podstawowej w Straszęcinie, a druga od właśnie szpitala psychiatrycznego.
I po uregulowaniu stanu własności tejże drogi, tam było kilkunastu współwłaścicieli. Teraz zostaliśmy samodzielnie właścicielem. Przystąpiliśmy ogłosiliśmy przetarg, który został rozstrzygnięty na kwotę 2 300 000 złotych, z czego 60% otrzymaliśmy dofinansowania z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. I ta droga, remont tej drogi włącznie z tym mostem otworzy dojazd właśnie do tych kilku zakładów pracy, szczególnie takim zakładem wymagającym dużych ilości samochodów i ciężkich samochodów jest Polbruk, producent galanterii budowlanej, betonowej, kostki, krawężniki produkuje, dzięki czemu zostanie odciążona droga koło szkoły podstawowej w Straszęcinie. Na dzień dzisiejszy cały ruch odbywa się właśnie koło szkoły, gdzie jest wielkie, duże nasilenie ruchu. Z jednej strony stwarza to duże niebezpieczeństwo dla dzieci, które do szkoły przychodzą czy uczą się w tej szkole i w momencie, kiedy uda nam się wyremontować tą drogę łącznie z tym mostem na rzece Grabinianka, wówczas szkoła będzie dojście do szkoły będzie bezpieczniejsze.
Czyli ten most jest ogólnie w złym stanie technicznym.
Jeżeli chodzi o jego stan techniczny, jest dobry, bo mamy ekspertyzy, niemniej jednak należy poprawić nawierzchnię, przyczółki i będzie wtedy już w pełni bezpieczny do przejazdu samochodów o dużej ładowności.
Mhm. A na jakim etapie jest modernizacja drogi Góra Motyczna-Żyraków?
W miesiącu lutym przystąpiliśmy do prac związanych z przygotowaniem tego kompleksowego przebudowy tej drogi. Ona docelowo będzie drogą szerszą, z zabezpieczeniem dla mieszkańców ruchu pieszego. To jest droga, na dzień dzisiejszy zostały przygotowane elementy do kanalizacji deszczowej, trwa przebudowa przepustu w ciągu tej drogi i również poszerzenie, i to są wszystko prace przygotowawcze. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie wykonawca przystąpi do korytowania, lokalizacji podbudowy i potem już docelowo nawierzchni asfaltowej.
To nie jedyne inwestycje na terenie gminy, te drogowe, bo planowana jest także budowa Drogi gminnej w Żyrakowie. O jaki odcinek chodzi? Co to będzie za inwestycja?
To jest odcinek od drogi technologicznej, drogi serwisowej biegnącej wzdłuż autostrady w kierunku Woli Żyrakowskiej. To jest druga droga również, na którą pozyskaliśmy środki w wysokości 60% z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Tutaj koszt tej drogi to wynosi około 2,5 miliona złotych i również ta droga otworzy, że tak powiem, miejsce do lokalizacji nowych domów. Są tam wydzielone działki pod budownictwo jednorodzinne i wiele osób zamierza się tam budować. W związku z powyższym ta droga również będzie szersza, będzie bezpieczniejsza i umożliwi dostęp tym mieszkańcom do drogi publicznej.
Drogi równają się zazwyczaj z nowym oświetleniem. Czy właśnie takowe powstaną na terenie gminy?
Tak, jesteśmy na etapie albo wymiany oświetleń, szczególnie jeżeli chodzi o oświetlenia energooszczędne. Stosujemy tutaj wymianę na oświetlenie LEDowe. Natomiast jeżeli chodzi o nowe oświetlenia, to planujemy wykonać oświetlenie parkingu przy cmentarzu w Górze Motycznej. W miejscowości Straszęcin będzie w ciągu nowo budowanego, przebudowanego chodnika przy drodze powiatowej i w kierunku nowego osiedla, jak również na osiedlu Śnieżka będziemy tam jedną z dróg doświetlać. Chcę powiedzieć, że w ramach Związku Gmin Dorzecza Wisłoki teraz żeśmy w ramach programu pilotażowego z dofinansowaniem ze środków norweskich pilotażowo zamontowali na terenie naszej gminy 20 lamp hybrydowych zasilanych energią słoneczną i wiatru. To montaż był tych lamp w miejscach, gdzie jest bardzo kosztowne doprowadzenie zasilania energetycznego od stacji transformatorowych. W związku z powyższym są te lampy w takich miejscach zlokalizowane. Jest to program pilotażowy, 20 lamp. Jeżeli to zda egzamin, a wygląda na to, że to jest dobre rozwiązanie, będziemy się starać o kolejne środki i kolejny montaż takich lamp na terenie całej gminy.
A jakie są to fundusze?
To są fundusze sięgające kwoty ponad 200 tysięcy złotych, które są tutaj przekazane.
Przejdźmy sobie teraz do takiej dosyć długo wyczekiwanej inwestycji. Na czym polega zagospodarowanie parku w Zasowie?
Park zabytkowy w Zasowie jest elementem całego zespołu dworsko-parkowego dawnych właścicieli łubieńskich, którzy byli kiedyś właścicielami i tego parku i dworu. Otrzymaliśmy dofinansowanie z Polskiego Ładu w ramach drugiej edycji środków przeznaczonych na zabytki i otrzymaliśmy kwotę 511 tysięcy złotych, które zamierzamy przeznaczyć właśnie na rewitalizację, ogrodzenie, wykonanie ścieżek dojścia bramy głównej oraz zabezpieczenia całego tego obszaru parku w Zasowie i będą to prace polegały na wybudowaniu ogrodzenia o długości około 400 metrów z bramami wjazdowymi oraz z furtkami, żeby można było się swobodnie przemieszczać przy ścieżkach spacerowych, przy drodze głównej biegnącej przez ten park w kierunku pałacu również będą zainstalowane ławeczki, gdzie będzie można odpocząć.
I kiedy możemy spodziewać się no właśnie zakończenia realizacji zadania?
Mam nadzieję, że w drugiej połowie bieżącego roku będzie zakończone to zadanie.
Prawdziwa gratka szykuje również się dla miłośników sportu. Mają powstać dwa boiska wielofunkcyjne w Górze Motycznej i Straszęcinie. Jakie są szczegóły z kolei tego przedsięwzięcia?
Tutaj otrzymaliśmy 50% dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach Funduszu Sportowa Polska. 50% dofinansowanie na wykonanie boisk wielofunkcyjnych, na których będą wyznaczone boiska do gry, do gier zespołowych, koszykówka, piłka nożna, piłka ręczna i badminton. I przy szkołach będą zlokalizowane te boiska z nawierzchnią poliuretanową. Będzie to przy szkole w Górze Motycznej, trochę mniejsze, bo tak warunki lokalizacyjne pozwalają, i większe przy szkole w Straszęcinie. W Górze Motycznej to będzie boisko o wymiarach około 11 na 21 metrów, natomiast w Straszęcinie 45 na 23. Boiska będą miały tą właśnie nawierzchnię poliuretanową, będą ogrodzone, będą piłkochwyty, bramki, także będzie również to dostępne tak dla uczniów tychże dwóch szkół, jak również do korzystania przez mieszkańców po zajęciach lekcyjnych.
Została podpisana umowa o dofinansowanie utworzenia nowych miejsc przedszkolnych w gminie. Ile tych miejsc powstanie i jak duże jest to dofinansowanie?
Jest to program, z którego środki pochodzą z funduszy unijnych, jak również z Funduszu Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Natomiast 10% wkładu własnego przeznaczamy jako wkład niefinansowy poprzez wynajem sal lekcyjnych w tych dwóch szkołach, a został podpisany Utworzenie oddziałów przedszkolnych, dodatkowych oddziałów przedszkolnych przy szkole podstawowej w Bobrowej i w Górze Motycznej. W Bobrowej to będzie 14 dzieciaczków, jeżeli chodzi o Górę Motyczną 22. Program ten w zeszłym tygodniu podpisałem umowę z Wojewódzkim Urzędem Pracy. Program ten realizowany jest już od 1 września ubiegłego roku, czyli w ramach roku szkolnego. Natomiast po negocjacjach, jeżeli chodzi o zaawansowanie finansowe, zakres zajęć, tak jak powiedziałem, umowę podpisałem w zeszłym tygodniu. Oprócz oczywiście zajęć, które dla tych dzieci są organizowane w tych dwóch oddziałach przedszkolnych, również będzie możliwość zakupienia doposażenia do sal lekcyjnych, tak żeby te dzieci mogły z tego korzystać. Ogólna kwota to jest około 820 tysięcy złotych, z tym, że kwota ponad 500 tysięcy jest dedykowana dla Góry Motycznej, ponad 300 tysięcy jest dla Bobrowej.
To bardzo ważna inwestycja, szczególnie dla rodziców.
Tak oczywiście pozwala dzieciom, szczególnie tym młodszym, które czasami jest problem z pozostawieniem ich w domu, bo nie ma opieki starszych, rodzice pracują, w związku z powyższym będą mieli możliwość uczestniczenia w zajęciach przedszkolnych w ramach tego projektu, który realizujemy.
A jakie fundusze zostaną przeznaczone na funkcjonowanie szkół?
No na pewno podstawowe środki, które otrzymujemy od państwa, czyli subwencja oświatowa. W tym roku tej subwencji oświatowej mamy ponad 22 miliony, co oczywiście nie w pełni zaspokaja potrzeby naszej oświaty. Wiadomo, że wszystkie samorządy do oświaty dopłacają z budżetu własnego. To jest ponad 22 miliony złotych. Mamy również dotację przedszkolną w wysokości 1 600 000 złotych. Mamy również dotacje celowe, z których korzystamy tutaj w ramach tych dotacji celowych, w ramach powiedzmy posiłków w domu i szkole, dotacji podręcznikowej, aktywnej tablicy, Narodowy Program Wspierania Czytelnictwa. To są wszystko programy, które wspierają również naszą szkołę. No i ten projekt, o którym przed chwilą mówiłem, czyli te dwie miejscowości Góra Motyczna i Bobrowa. W Górze Motycznej projekt się nazywa Aktywne Przedszkole w Górze Motycznej, natomiast w Bobrowej Przedszkolaki z Bobrowej do dzieła.
Także tutaj jest 816 tysięcy całkowity koszt tego projektu. Wspomniałem, że otrzymujemy w tym roku 22 miliony złotych. Jadąc tutaj do Państwa, usłyszałem w wiadomościach, że zostało podpisane rozporządzenie, na mocy którego nauczyciele otrzymają z wyrównaniem od stycznia podwyżkę 30%. Największa ma być dla nauczycieli początkujących, ponad 30%, 30% mianowani i mianowani i dyplomowani. I mam nadzieję, że będzie to w jakiś sposób satysfakcjonować nauczycieli, gdyż nie zawsze ich praca była w odpowiedni sposób doceniana. Ale można powiedzieć tak, że jest to około 70% naszych potrzeb, jeżeli chodzi o oświatę. Pozostałe 30% musimy dołożyć z budżetu własnego. Wiadomo, że szkoły wiejskie są szkołami małymi, rozdrobnionymi, gdzie czasami nawet nie ma wszystkiego działu.
Jest ciężej niż w większych miastach.
Oczywiście, że jest ciężej, no ale musimy sobie poradzić tak, żeby w tych miejscowościach, które szkoły funkcjonują, żeby one mogły funkcjonować zgodnie z obowiązującymi przepisami i żeby młodzież czy dzieci z tych miejscowości mogły się tam na miejscu uczyć.
A jakie projekty społeczne są jeszcze w planach?
Do tej pory mówiliśmy o dzieciach, o młodzieży, natomiast również nie możemy zapominać o seniorach i tutaj również prowadzimy intensywną pracę, mając przygotowaną ofertę dla seniorów.
O seniorach.
Od 2020 roku w Straszęcinie istnieje klub Senior Plus, skierowany dla 20 uczestników, którzy ukończyli 60 lat i już są nieaktywni zawodowo, mają możliwość kilka razy w tygodniu spotykać się w ramach prowadzonych zajęć z opiekunem i realizować się w różnych obszarach. Bardzo ciekawie funkcjonuje w ramach tego klubu taki, że tak powiem, teatrzyk. Często na różnego rodzaju imprezach wspólnych, gminnych ci seniorzy wystawiają różne scenki.
I dużo seniorów bierze udział w tego typu warsztatach, chętnie się aktywizują.
Zamierzamy. Jest to przeznaczone dla 10 seniorów. No wiadomo, z różnych względów nie zawsze jest komplet, pełna obecność. No niemniej jednak jest to klub dla 10 Na dzień dzisiejszy przygotowujemy się do utworzenia podobnego klubu seniora w miejscowości Zawierzbie. Jest tam nowo wybudowany, oddany niedawno do użytku budynek wielofunkcyjny, w którym na dole na parterze znajduje się żłobek, u góry są pomieszczenia między innymi z przeznaczeniem na klub seniora. Tutaj dla 20 uczestników planujemy otworzyć, uruchomić ten klub seniora w ramach programu wieloletniego Senior Plus na lata 2021-2025 z edycji. Tutaj chcemy pozyskać środki z edycji roku bieżącego, czyli 2024. Utworzenie tych klubów i funkcjonowanie ma na celu integrację i aktywizację społeczną oraz zaspokojenie potrzeb środowiska osób starszych. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć w ramach, powiedzmy, oferty dla seniorów. Jest to Korpus Wsparcia Seniorów. 20 uczestników od 3 lat korzysta z zakupionych opasek bezpieczeństwa, które są zakładane na rękę tych naszych podopiecznych. Monitorują one ciągle stan zdrowia, między innymi działanie serca, puls, saturację oraz jest zamontowany czujnik upadków w przypadku, powiedzmy, jakiegoś tam potknięcia i wywrócenia się.
Stan zdrowia.
Jest powiadamiane Centrum Wsparcia mogące wezwać pomoc lub powiadomić opiekuna. I to jest w ramach drugiego modułu, natomiast w ramach pierwszego modułu Korpusu Wsparcia Seniorów zostały uruchomione usługi opiekuńcze świadczone w formie usług sąsiedzkich, które mają na celu zapewnienie wsparcia seniorom w wieku 60 lat przez organizację środowiska sąsiedzkiego i wzajemną pomoc sąsiadów.
Czyli gmina również dokłada taką cegiełkę, by seniorom żyło się w gminie lepiej.
Zauważamy, i to nie jest tylko na terenie naszej gminy, ale to myślę, że w skali całego kraju, że niestety nasze społeczeństwo się starzeje i coraz więcej osób wchodzi w wiek ten starszy, coraz więcej osób osiąga wiek emerytalny.
Potrzebuje tej pomocy.
W związku z powyższym również tym osobom należy zapewnić czy przedstawić pewną propozycję spędzenia czy wolnego czasu, który mają po przejściu na emeryturę, czy również zabezpieczenia takich usług, które będą, powiedzmy, pomagać im w chwilach, kiedy będą jakieś niedociągnięcia zdrowotne.
I na tym postawimy kropkę. Za rozmowę dziękuję.
Dziękuję pani, dziękuję wszystkim radiosłuchaczom Radia Trendy.